Miejska Biblioteka Publiczna w Działdowie realizuje projekt Uwaga Wakacje. W ramach zajęć mogliśmy uczestniczyć w warsztatach makramy.
Ja nazywam się Dorota Kaczerska, jestem certyfikowanym rękodzielnikiem, zajmuję się makramą, czyli jest to taka technika wyplatania ze sznurka ozdób, ale za pomocą tylko i wyłącznie rąk. Po raz kolejny mam przyjemność wyplatać z dziećmi tutaj w Działdowie, w bibliotece. Spotykamy się na warsztatach z rękodzieła. Ja ze swojej strony próbuję przekazać dzieciom pasję, próbuję pokazać im coś nowego i zachęcić do tworzenia rękodzieła. Dzieci są bardzo zadowolone, biorą udział w tych zajęciach z wielką ochotą. Tak jak widać, udaje nam się tutaj spotykać dosyć regularnie. Cóż więcej, tak naprawdę rękodzieło jest nie tylko dla dorosłych, nie tylko dla dzieci. Mogą się rękodziełem zajmować wszyscy, od juniora po seniora. Także zachęcam i zapraszam.
Projekt Uwaga Wakacje dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury.